Pieniądze, pieniądze, nasze kochane pieniądze. Szanowni, szanowni Państwo, drodzy miłośnicy sportu żużlowego. Chciałem się powiedzieć, że bardzo się cieszę, a wręcz jestem dumny, że mogę dzisiaj być z Państwem i uczestniczyć w tej szóstej Speedwayowej gali, która tak naprawdę jest nieformalną inauguracją sezonu żużlowego dwa tysiące dziesiątego. Muszę powiedzieć, że serce rośnie, jak się patrzy na Was, na Wasz entuzjazm, zaangażowanie, na to, jak jesteście wiernymi kibicami. Znam plany zarządu, pana prezesa, oczekiwania względem zespołu nie są tajemnicą. Jest to miejsce na podium albo co najmniej pierwsze cztery miejsca. I powiem, że nie będzie łatwo, gdyż inne drużyny też mają aspiracje, inne drużyny też się wzmocniły, były dobre transfery, mają swoje aspiracje, oczekiwania, ambicje. Ale myślę właśnie, że to wy, drodzy kibice, pomożecie drużynie to osiągnąć i głęboko w to wierzę. Rada Powiatu Gnieźnieńskiego z panią przewodniczącą Danusią Winiarską, która jest tutaj na sali, zarząd powiatu, którego jestem reprezentantem, od blisko, od blisko trzech lat wspiera Towarzystwo Żużlowe Start. Przypomnę, że zaczęło się na Ukrainie. Pamiętacie, pamiętamy wszyscy tą tragedię. Właściwie nie można było koło tego przejść obojętnie. Wtedy pomogliśmy i od tego czasu pomagamy. Pomagamy na miarę swoich możliwości przez ten niewielki, przez ten tak, niedługi okres trzech lat przekazaliśmy na ręce Towarzystwa Żużlowego Start dla nas kwotę niebagatelną, to jest kwotę pięciuset tysięcy złotych. I wierzymy, że przed... Chciałbym jeszcze jedną rzecz powiedzieć, tutaj w takim bardzo zacnym gronie, przy panie prezesie, przy władzach sportu żużlowego. W Gnieźnie od paru lat, panie prezesie, są coraz lepsze warunki do uprawiania sportu żużlowego. Jest dobra atmosfera i jest wiele po- tego powodów. Przytoczę tylko kilka najważniejszych. Bardzo profesjonalne zarządzanie klubem, płynność finansowa tak ważna dla zawodników czy kibiców, umiejętne budowanie marki, czy też właśnie wy, drodzy kibice, wasz zapał i zaangażowanie. I to właśnie powoduje, że sport żużlowy jest numer jeden w powiecie gnieźnieńskim i jestem przekonany, że jeszcze długo będzie.
Piotrze, zapraszam Ciebie.
Na zaproszenie organizatorów pozytywnie odpowiedziały również władze polskiego żużla w osobie między innymi przewodniczącego Głównej Komisji Sportu Żużlowego Piotra Szymańskiego.
Witam serdecznie Państwa. Cóż, tak pan... Dziękuję. Co ja, co ja mogę powiedzieć, jak widzę tak licznie was zgromadzonych, mogę powiedzieć tylko jedno. Myślę, że Gniezno stoi żużlem.
Zresztą przyjeżdżam tutaj, muszę powiedzieć wam, od lat osiemdziesiątych, jeszcze jako młody chłopak. Zawsze naprawdę ta atmosfera dla sportu żużlowego, którą tworzyliście, była super już od lat osiemdziesiątych i jest tak do dzisiaj. Zresztą to widać po dzisiejszym dniu.
Wśród gości nie mogło zabraknąć przedstawiciela głównego sponsora Startu Gniezno Krzysztofa Kaczmarka, dyrektora regionu Zachód Kompanii Piwowarskiej S A w Poznaniu.
Chciałem bardzo serdecznie podziękować panu, panu prezesowi, pogratulować wszystkich sukcesów. Marka Tyskie, tak jak pan prezes powiedział, będzie z kibicami, będzie wspólnie z kibicami wspierać Start Gniezno w przyszłym roku. Współpraca marki Tyskie z żużlem rozwija się i myślę, że czekają nas w przyszłym roku ogromne emocje, czego, czego życzę zarządowi klubu. Dziękuję bardzo.
Zwrócił uwagę na takie wrażliwe, małe, drobne, chore dzieci.
Kolejnym ważnym wydarzeniem związanym z galą było podpisanie umowy o współpracy pomiędzy naszym klubem a Fundacją Mam Marzenie.
Jest mi niezmiernie miło, że razem z Państwem będziemy spełniać marzenia chorych dzieci.
Na mocy zawartego porozumienia klub bezpłatnie przekazał na rzecz fundacji jedno z najcenniejszych swoich miejsc reklamowych na kewlarach gnieźnieńskich żużlowców.
Mnie osobiście tym bardziej, ponieważ od takiego dziecka byłam ciągnięta przez mojego ojca na każdy mecz Startu Gniezno, dlatego jestem z Państwem związana osobiście również.
W tym miejscu dodajmy, że podpisy na umowie złożyli prezes Towarzystwa Żużlowego Start Arkadiusz
Bardzo dziękuję.
Panią Karolinę, a pana prezesa również proszę o podpisanie umowy, która właśnie opiewa na ten fakt, o którym mówiłem przed momentem.
Rusiecki oraz Karolina Adamska, koordynator poznańskiego oddziału Fundacji Mam Marzenie.
Mam marzenie pojawia się na naszych kewlarach, a skoro mowa o kewlarach, pokażmy tegoroczny kewlar. Drodzy Państwo, w takich kostiumach nasi zawodnicy ścigać się będą w sezonie dwa tysiące dziesiątym. Proszę o brawa!
Podczas gali kibicom zostały zaprezentowane nowe kewlary oraz plastrony, w których w nadchodzącym sezonie będą występowali nasi żużlowcy. Warto wiedzieć, że w tym roku dominującym kolorem na strojach będzie złoty, natomiast na plastronach w centralnym miejscu znajdować się będzie herb naszego miasta. W ten sposób klub chce nawiązać do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, kiedy Start Gniezno świętował największy sukces w swojej historii w postaci brązowego medalu drużynowych Mistrzostw Polski. Następny punkt Speedway Gali to występ podprowadzających i hostes, które w tym sezonie będą pojawiały się na meczach rozgrywanych na gnieźnieńskim stadionie.
Cut hardly the type I fall for. I like when the physical. Don't leave me asking for more. I'm a sexy mama. Knows just how to get what I wanna. What I wanna do is spring this on ya. Back up all the things that I told ya. Told ya. You've been saying all the right things all night long, but I can't seem to get you over here to help take this off. Baby, can't you see?
dwudziestego dziewiątego maja to termin trzeciej już edycji turnieju o koronę Bolesława Chrobrego.
Na Speedway Gali koniecznie należało przynajmniej wspomnieć o wielkim sukcesie organizacyjnym klubu, jakim bez wątpienia jest turniej o koronę Bolesława Chrobrego, pierwszego króla Polski, który przebojem wdarł się do czołówki turniejów indywidualnych w naszym kraju.
Jak wspominał przed chwilą mój kolega, sami zawodnicy pytają się o to, czy ewentualnie ich udział byłby wskazany, czy mogliby w tym turnieju jeździć. Myślę, że to najlepiej.
Wiemy już, że trzecia edycja odbędzie się dwudziestego dziewiątego maja i obecnie trwa ustalanie szczegółów dotyczących tego znakomicie zapowiadającego się wydarzenia, które łączy w sobie sport i historię.
Zacięta rywalizacja między Holtą a Skórnickim o miejsce w drugim. Ratować się, odpychając łokciem Tomasza Jędrzejaka, ale niewiele z tego wyszło. Jan Gomólski i Krzysztof Jabłoński, no i Tomasz Gollob. Miedzińskiego, Hancocka i Holtę, bo obok Ułamka to właśnie ci trzej zawodnicy w wyścigu finałowym. Popatrzmy, Holta, Ułamek, Miedziński, Hancock, najlepiej potrafi Amerykanin. Miedziński wypycha teraz Holtę na trzecie miejsce. W miejscu za nim Miedziński, Holta tak jakby już troszkę spasował, bo widzi, że za szybki jest Miedziński.